Witajcie! Przychodzę do Was z bardzo ważną informacją. Wielki dzień. Ogłaszam pierwszy taki projekt w Polsce. Spełniam marzenia osób, które chciałyby przeżyć emocje podobne do filmowego hitu Dirty Dancing. Dedykuję to wydarzenie singielkom, singlom, rodzinom i osobom, które kochają taniec. Wybrałem hotel Arłamów ze względów na oferowaną przez nich jakość, przemiłą obsługę, doskonałe warunki do tańca oraz aurę, która przypomina nam klimat filmu Dirty Dancing. Podczas wydarzenia czeka nas wyjątkowy finałowy wieczór, gdzie wszyscy zatańczymy. Jestem szczęśliwy, bo razem ze mną wezmą udział w wydarzeniu utytułowani tancerze i instruktorzy tańca. To wszystko po to, by zapewnić Wam, naszym gościom przede wszystkim, różne poziomy zaawansowania. Serdecznie Was zapraszam. siedem dni, siódmego lipca w Arłamowie. Widzimy się. Dirty Dancing by Rafał Maserak.